Dzień dobry, serdecznie Państwa witamy na oficjalnej ceremonii ważenia przed jutrzejszą galą TYMEX Boxing Night, odsłona numer 16. Proszę Państwa, za chwilę zawodnicy, za chwilę poproszę superwizora, za chwilę poproszę również osoby, dzięki którym ta gala może się odbyć. Opowiemy Państwu trochę o tej gali. Natomiast teraz kilka słów o naszych dobrodziejach, o naszych sponsorach, dzięki którym właśnie ta gala również może się odbyć. A są nimi Hotpay, Blachy Pruszyński, Dzierżoniów, który nastraja pozytywnie i tutaj duży ukłon w kierunku Dzierżoniowa właśnie za to, że po raz kolejny, już tak cyklicznie właściwie, z dużym uśmiechem, z dużą energią w tym Dzierżoniowie spotkać się możemy. A zatem nastraja pozytywnie i to wiemy, o rzeczach normalnych nie mówimy. Kolejnym ze sponsorów Wrzeciono Czasu, luksusowe zegarki, Windor, producent drzwi, 3KF Energy, restaurację u babci Maliny, JTC Outsourcing IT i Gromda Fight Club. Mamy również patronów technicznych, a są nimi Extreme Hobby, a także Protego Security. I wreszcie patroni medialni, a są nimi dzisiaj WP Sportowe Fakty, TVP Sport, Boxer.org i Kanał Sportowy. Proszę Państwa, a zatem rozpoczynamy już teraz oficjalną ceremonię ważenia, natomiast ona nie może się rozpocząć bez osób, które już teraz zapraszam na scenę. A zatem promotorzy, panowie Grabowscy, Mariusz i Marcel, serdecznie zapraszam na scenę. Współpromotorem, ale także współprowadzący Mateusz Borek. Prezes TYMEX Boxing Promotion Mariusz Konieczyński, zapraszam serdecznie. No i wreszcie ta, bez której ceremonia ważenia nie mogłaby się odbyć, a więc superwizor dzisiejszego ważenia jutrzejszych zawodów, pani Paulina Pietras, zapraszam serdecznie. Szanowni Państwo, a zatem nie widzę już teraz żadnych przeszkód do tego, abyśmy mogli rozpocząć ceremonię ważenia. Obejrzycie Państwo 7 zawodowych pojedynków. Pojedynek ostatni w obronie pasa międzynarodowego mistrza Polski. A zatem rozpoczynamy ważenie. Oto pierwszy z pojedynków.
Kategoria super lekka. Pojedynek ten został zakontraktowany na 4 rundy. Oto narożnik niebieski. Zawodnik pochodzący z Czech. 3 zawodowe pojedynki, wszystkie pojedynki wygrane, 2 wygrane przez KO. Przed Państwem Lukas Dekis! Czechy! 3 pojedynki, wszystkie wygrane, 2 wygrane przed czasem. Czech, Lukas Dekis.
63 kg 400 gramów. 63 400, a więc w limicie kategorii superlekkiej.
Oto narożnik, jutrzejszy narożnik czerwony. Zawodnik stajni TYMEX Boxing Promotion. 2 zawodowe pojedynki, oba pojedynki wygrane. Przed Państwem Aleksander Olo Jasiewicz!
63 kg 300 gramów, 63 300 Jasiewicz, a więc obaj zawodnicy Dekis, a także Jasiewicz w limicie kategorii superlekkiej.
Kategoria superlekka, pojedynek kontraktowany na 4 rundy, narożnik niebieski to Czech Lukas Dekis i narożnik czerwony, zawodnik stajni TYMEX Boxing Promotion Aleksander Olo Jasiewicz.
Cztery rundy. Cztery rundy. Kategoria superlekka. Walka, która rozpocznie w sobotni wieczór TYMEX Boxing Night 16. Obaj niepokonani. Kto straci zero w rekordzie? Dekis czy Jasiewicz? Jasiewicz. A może jednak Dekis? Dziękuję bardzo.
Oto bohaterowie pierwszego pojedynku jutrzejszej gali TYMEX Boxing Night, odsłona numer 16. A już teraz na wadze bohaterowie drugiego pojedynku jutrzejszej gali. Kategoria średnia, pojedynek kontraktowany na 6 rund. A do narożnika niebieskiego wywołuje zawodnika z Polski. 5 zawodowych pojedynków. 4 wygrane, w tym 1 wygrany przez KO. Przed Państwem Damian Stanisławski.
Damian Stanisławski wnosi na wagę 72 kg 200 gramów. Walka zakontraktowana w kategorii średniej. Limit wagowy 72 500.
I oto przed Państwem zawodnik, który jutro wyjdzie do narożnika czerwonego, a to zawodnik stajni TYMEX Boxing Promotion. 4 zawodowe pojedynki, wszystkie pojedynki wygrane przez tego zawodnika. A jest nim Kamil Kundzia Kuzień.
71 kg 300 gramów wnosi na wagę niepokonany Kamil Kuździeń. Przypominam, walka w limicie kategorii średniej. 72,5 kg, pozycja bokserska. Walka zakontraktowana na dystansie 6 rund. Stanisławski czy Kuździeń? Kuździeń. Czy jednak to Stanisławski zada mu pierwszą porażkę w karierze? Walka numer 2. Kategoria średnia. TYMEX Boxing Night 16 w sobotę 13 marca od 19:40 na antenie TVP Sport. Dziękuję bardzo.
No to już wiemy, proszę Państwa, kto zawalczy w drugim pojedynku jutrzejszej gali TYMEX Boxing Night, odsłona numer 16. A oto przed Państwem zawodnicy pojedynku numer 3. Kategoria średnia, pojedynek kontraktowany na 6 rund. A do narożnika niebieskiego wyjdzie jutro zawodnik pochodzący z Holandii. 16 zawodowych pojedynków, 7 wygranych, w tym 2 przez KO, 5 pojedynków przegranych, 4 pojedynki zremisowane. Przed Państwem Melvin Wasi!
Malvin Wassing z Holandii już na wadze, a wnosi 73 kg 400 gramów, 73 400. Walka zakontraktowana w limicie kategorii średniej, walka rankingowa z dopuszczalnym kilogramem tolerancji.
A do narożnika czerwonego w trzecim pojedynku jutrzejszej gali wyjdzie zawodnik stajni TYMEX Boxing Promotion. Multimedalista Mistrzostw Polski, 5 zawodowych pojedynków, wszystkie pojedynki wygrane. Przed Państwem Stanisław Gibadło!
Stanisław Gibadło wnosi na wagę równe 73 kg. Przypominam, 72 500 plus 1 to limit walki numer 3 TYMEX Boxing Night 16. Pozycja bokserska. Wassing versus Gibadło. I chodź. 6 rund. Niepokonany Gibadło kontra Holender Wassing. Przyklejone nosy, już sporo emocji na 26 godzin przed walką. Zostawcie panowie coś na jutro. Dziękuję bardzo.
Oglądaliście Państwo zawodników w pojedynku numer 3 jutrzejszej gali TYMEX Boxing Night. Odsłona numer 16. A już za moment zawodnicy z walki numer 4. Szanowni Państwo, kategoria średnia, pojedynek kontraktowany na 8 rund. Oto przed Państwem zawodnik, który jutro wychodzić będzie z narożnika niebieskiego. Zawodnik pochodzący z Nikaraguły. 16 zawodowych pojedynków. 9 pojedynków wygranych i uwaga, 9 wygranych przed czasem. 7 pojedynków przegranych. Przed Państwem Pablo Mendoza!
71 kg 400 gramów wnosi na wagę zawodnik z Nikaragui, Pablo Mendoza.
To był zawodnik narożnika niebieskiego jutrzejszego czwartego pojedynku. Oto narożnik czerwony. Zawodnik stani TYMEX Boxing Promotion. Były międzynarodowy mistrz Polski w kategorii półśredniej. 30 zawodowych pojedynków, 26 wygranych, w tym 5 wygranych przez KO, 3 pojedynki przegrane, 1 zremisowany. A już teraz przed Państwem Łukasz Maciec!
Łukasz Maciec, który chudnie i młodnieje w oczach, trzeba powiedzieć, zmierza ku kategorii junior średniej. To prawdopodobnie w następnej walce, a dziś 70 kg 950 gramów, 70 950 wniósł na wagę Łukasz Maciec. 8 rund. Kategoria średnia. Pablo Mendoza, Nicaragua versus Łukasz Maciec, Polska. Prawdopodobnie ostatnia walka Łukasza Maćca w kategorii średniej. To już jutro od 19:40 w TVP Sport podczas TYMEX Boxing Night 16.
No to już wiemy, proszę Państwa, kto zawalczy w pojedynku numer 4 jutrzejszej gali TYMEX Boxing Night odsłona 16. A oto bohaterowie, a właściwie bohaterki pojedynku numer 5. Kategoria lekka, pojedynek kontraktowany na 8 rund. A do narożnika niebieskiego wywoływać będę jutro zawodniczkę z Bułgarii. 22 zawodowe pojedynki, 10 wygranych, w tym 4 przez KO, 11 przegranych, 1 pojedynek zremisowany. Przed Państwem Milena Hands Baby Kolewa!
Milena Kolewa wnosi na wagę 61 kg 650 gramów, bo walka zakontraktowana jest w limicie kategorii lekkiej, a więc limit 61 235 plus rzecz jasna w przypadku walki rankingowej umówionej kilogram tolerancji.
No to proszę Państwa, czas na narożnik czerwony, a tam polska królowa boksu. Stajnia TYMEX Boxing Promotion. Była mistrzyni świata i Europy. 20 zawodowych pojedynków, 19 z nich wygranych. Przed Państwem Ewa Kleo Brodnicka.
61 kg 900 gramów wniosła na wagę była mistrzyni Europy, była mistrzyni świata Ewa Brodnicka. 8 rund, kategoria lekka w przypadku jutrzejszej walki. Kolewa kontra Brodnicka. Brodnicka, która chce wrócić na zwycięską ścieżkę, która ma swoje aspiracje, ma jeszcze swoje marzenia. Jutro stoczyli walkę ośmiorundową w limicie kategorii lekkiej. Czy te plany pokrzyżuje Bułgarka Kolewa?
Oj, to będzie wspaniały pojedynek, pojedynek pełen emocji. Przypominam, to walka numer 5, a już za chwilę zawodnicy z pojedynku numer 6. Kategoria półśrednia, pojedynek został zakontraktowany na 8 rund. A do narożnika niebieskiego podczas jutrzejszej gali wyjdzie zawodnik z Ekwadoru. 10 zawodowych pojedynków, 6 wygranych, w tym 2 przez KO, 4 pojedynki przegrane. Przed Państwem Rodrigo Labre!
Rodrigo Labre z Ekwadoru wnosi na wagę 67 kg 200 gramów, 67 200. Przypominam, że walka zakontraktowana w limicie kategorii półśredniej 66 678.
Szanowni Państwo, to narożnik czerwony. Zawodnik stajni TYMEX Boxing Promotion. 15 zawodowych pojedynków, 13 z nich wygranych, w tym 3 wygrane przez KO. 1 przegrany, 1 zremisowany. Przed Państwem polski drapieżnik Michał Szczupcon Leśniak!
67 kg 500 gramów wniósł na wagę Michał Szczupak-Leśniak. Pozycja bokserska. I twarzą w twarz. Labre na zwycięskiej ścieżce. Ostatni rywale niepokonani obaj nie znaleźli sposobu na Labrę. Czy znajdzie jutro właśnie taki sposób Michał Leśniak? Labre czy Leśniak? Leśniak, a może jednak Labre. 8 rund. Walka numer 6, TYMEX Boxing Night 16 na dystansie 8 rund. Dziękuję bardzo. Może do Michała pytanie, bo jesteś u siebie, jesteś człowiekiem z tej ziemi. Naprzeciw rywal, który może nie straszy rekordem, natomiast na pewno te dwa ostatnie pojedynki z rywalami niepokonanymi, wygranymi przez Labrę robią wrażenie.
No na pewno tak. No jutro zobaczycie, co się będzie działo w ringu.
Coś nam tutaj zwizualizujesz, co się jutro będzie działo?
Schaby będą bite.
Schaby będą bite. Rozluźniony w formie Michał Leśniak, bardzo dziękuję. Do jutra.
Malutkie sprostowanie, 14 walk.
14 zwycięstw, panie Piotrze. 14-1-1.
14 już wpisujemy w oficjalne statystyki.
Jesteśmy na etapie negocjacji z BoxRekiem, spokojnie.
Tak jest, anonser poprawiony, statystyki poprawione, wszystko musi się zgadzać, proszę Państwa. A już teraz zapowiadamy zawodników walki wieczoru. Szanowni Państwo, ladies and gentlemen, panie i panowie. Kategoria lekka, pojedynek kontraktowany na 10 rund. Walka w obronie pasa Międzynarodowego Mistrza Polski. A do narożnika niebieskiego podczas trwania jutrzejszej gali wyjdzie zawodnik pochodzący z Meksyku. 22 zawodowe pojedynki, 19 z nich wygranych, w tym 13 wygranych przez KO, 2 przegrane, 1 zremisowany. Oto przed Państwem Julio Julito Barraza.
10 rund, pas Międzynarodowego Mistrza Polski. Starcie zakontraktowane w limicie kategorii lekkiej 61 235, a Meksykanin wnosi dziś na wagę 61 kg 200 gramów, 61 200, a więc w limicie kategorii lekkiej jest Julio Barraza.
Ladies and gentlemen, panie i panowie, a oto ten, który pasa Międzynarodowego Mistrza Polski bronić będzie. Zawodnik stajni TYMEX Boxing Promotion. 24 zawodowe pojedynki, 21 wygranych, w tym 6 przez KO, 1 przegrany, 2 zremisowane. Wielokrotny mistrz i wicemistrz Polski. Przed Państwem Damian Wrzos Wrzesiński!
Międzynarodowy Mistrz Polski Damian Wrzesiński. Lech Poznań, Polska. Kategoria lekka. No chyba spokojnie tutaj widzę z wagą, bo zakłada szalik Damian, bierze również polską flagę. I za chwilę dowiemy się, ile dzisiaj wniesie na wagę Damian Wrzesiński. Identyczna waga 61 200. 61 200 wnosi na wagę Damian Wrzesiński. Stawką walki wieczoru. Pas Międzynarodowego Mistrza Polski w kategorii lekkiej. Obaj wnoszą na wagę 61 200. Dystans 10 rund. Meksykanin Barraza i Polak Wrzesiński. Vamos Barraza, do boju Wrzesiński. To już jutro. Puenta TYMEX Boxing Night 16. W sobotnią noc od 19:40 na antenie TVP Sport. Dziękujemy bardzo. Damian.
Kolejna walka wieczoru, to już można powiedzieć staje się normą w twoim życiu sportowym.
Tak, bardzo się z tego cieszę i dziękuję mojemu promotorowi za to, że daje mi szansę. Ja tej szansy na pewno nie stracę. Bardzo ciężko pracuję, trenuję każdego dnia i dążę do swoich celów, Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Świata i wiem, że tak będzie.
Coraz więcej zwycięstw, coraz większa liczba sponsorów. W twoim obozie coraz więcej garderoby, szaliki, flagi, koszulki.
Tak, dokładnie. No, moje grono kibiców się stale powiększa. Ja też wspieram moją ukochaną drużynę, jaką jest Kolejorz, Lech Poznań i oczywiście z całej Polski też mam dużo kibiców, znajomych, rodzinę, która mnie wspiera i to jest dla mnie bardzo ważne, bo im wyżej idę w hierarchii, jeżeli chodzi o ranking na świecie w boksie zawodowym, to coraz bardziej potrzebuję właśnie wsparcia i dostaję to wsparcie.
A powiedz mi, bo to jest chyba kolejna walka w twojej karierze, w której tak naprawdę ty masz więcej do stracenia niż do zyskania. To jest jakaś szczególna presja w głowie?
Nie, ja w ten sposób nie podchodzę do tej walki, do przyszłych, że mogę coś stracić. Ja skupiam się na tym, co mogę zyskać i ciężko na to pracuję i tylko zwycięstwo mnie interesuje.
Dobrze, to ostatnie pytanie. Jakim zawodnikiem jest Barraza i co ekstra na jutro przygotował Wrzesiński?
No nie powiem, co przygotowałem, bo jutro chcę to pokazać w ringu i chcę zaskoczyć mojego rywala. No rywal ma na pewno niebezpieczne, bezpośrednie ciosy sierpowe z obu rąk i ciosy na doły bezpośrednie, tak więc dlatego ma tak duży współczynnik nokautów wygranych przed czasem, ale ja mam na to przygotowaną taktykę i jutro pokażę to w ringu.
Jedno jest pewne, to jest naprawdę bitny naród. Wojna ringowa nie jest im obca, także powinniśmy oglądać wielkie widowisko, bo wszyscy Meksykanie mają wielkie serducha i walczą dopóty, dopóki na matę nie padną.
Dokładnie, a ja jestem tego samego pokroju też, dopóki nie padnę, dopóki mnie nie położy, to też będę walczył do samego końca.
No to jutro powinniśmy obejrzeć naprawdę dobrą bitkę w walce wieczoru, której stawką jest pas Międzynarodowego Mistrza Polski w kategorii lekkiej Barraza Wrzesiński. Bardzo dziękuję. Zaprosimy wszystkich zawodników, którzy walczą podczas jutrzejszej gali TYMEX Boxing Night 16. Zapraszamy do nas.
Zapraszamy serdecznie tutaj do nas na scenę, wspólne zdjęcie. Przypominamy, oglądaliście Państwo zawodników, którzy wystąpią jutro na gali TYMEX Boxing Night, odsłona numer 16. Jeszcze raz przypominam, 7 zawodowych pojedynków, w tym pojedynek mistrzowski, pojedynek numer 7 w obronie międzynarodowego mistrza Polski. A zatem bądźcie Państwo jutro z nami. A my jeszcze raz wszystkich zawodników zapraszamy tutaj do nas na scenę.
19:40 TVP Sport, 7 walk i ta puenta, ten frapujący pojedynek w kategorii lekkiej, którego stawką jest pas międzynarodowego mistrza Polski w kategorii lekkiej pomiędzy Julio Barrazą z Meksyku a Damianem Wrzesińskim z Polski. Challenger Barraza i mistrz Wrzesiński. Bardzo dziękujemy. 19:40 TVP Sport. Zapraszamy przed telewizory. Dobrego wieczoru.